Ale się pan patrzy.
No. Otwórz szybę. Daj se na luz. Co tam? <laughs> Ej, pan chce wjechać.
Tak?
No.
Nie no dobra, niech jedzie.
No dobra, jedź.
Ja?
No.
Nie za daleko?
Ustawił się pan tu, bo pan ma z tej strony, to myśleliśmy, że pan tu jedzie.
Ja rozumiem, ten stanął, nic nie brał, tylko kurwa łazi.
Aha.
Ten będzie.
Co on powiedział? Co on powiedział?
<laughs> Że ten chuj stanął, nic nie tankował, tylko coś tam robił, bęben jebany.
A to nie na nas.
Nie, nie, nie. O, tu tak robią. Stawają, zastawią drogę, a potem...
Idzie 3 litry paliwa, przychodzi, stawia drogę, ja godziny chciałem go zjebać, ale zagadaliśmy się o wieśniak, kurwa, no jak tak można?
No. No.
I szybko odjeżdża i następny mi tankuje. Na motorach fajnie się jeździ dzisiaj, bo pogoda super.
No, aż za gorąco jak się stoi.
A mogę z tamtej strony?
Młody SL-kę miałem, oj to był motor.
O.
Mogę z tamtej?
Czemu tak daleko sobie stanęłaś, Aniu?
To przybliż mi. Bo ja nie umiem już.
Czekaj, bo pan mi tam opowiada historię o SKLC.
Ładne teraz zabawki robią.
No, teraz tak.
To nie leci.
No bo już Aniu zatankowałaś. Troszkę ci się ulało, ale...
Odłóż.
<laughs>
Odłóż. Masakra. Ania nie umie tankować.
Przestaw motocykl tam dalej trochę.
Trzymaj kluczyk. Co to jest? Jedynka?
Jedynka, no.
Szerokość.
Dzięki wzajemnie.